Et la voix qui se désole, les gens vont.
Dzisiaj dziewiątego września mamy olbrzymią przyjemność otworzyć jeden z najważniejszych tegorocznych projektów Instytutu Adama Mickiewicza, wystawę, wideoinstalację The Romantic, kuratorowaną przez Mikołaja Baliszewskiego. Instalacja powstała we współpracy z Instytutem Polskim w Paryżu i Galerią Celal, która gości nas aż do siedemnastego września. Um, wideoinstalacja The Romantic skupia się przede wszystkim na takim zupełnie nowoczesnym, wyjątkowo odświeżającym pokazaniu jednego z najwybitniejszych wierszy Adama Mickiewicza. Mówię tutaj oczywiście o romantyczności. W Paryżu możemy zobaczyć instalację w witrynie Galerii Celal, a także w jej środku. Instalacja ma przyciągać przechodniów, mieszkańców Paryża do wniknięcia w poezję Mickiewicza, która jest zupełnie uniwersalna i wciąż aktualna przede wszystkim. No, mamy ogromną nadzieję, że przypadnie ona do gustu wszystkim odwiedzającym.
Dziś wieczorem mamy szczególne, szczególną okazję zaznajomienia się z postacią Adama Mickiewicza, ponieważ obchodzimy w Polsce Rok Romantyzmu Polskiego i tym rokiem promieniujemy na cały świat, między innymi do Paryża i do Berlina, za sprawą projektu The Romantic, Le Romantisme, który prowadzimy razem z Instytutem Adama Mickiewicza i z instytutami polskimi, w tym przypadku w Paryżu i Berlinie. I dziś w Galerii Celal, w całym centrum Paryża, mamy wieczór razem z lekturą niektórych z poematów naszego wieszcza. Mamy wieczór poświęcony również sztukom wizualnym, ponieważ jest prezentacja, takie zdarzenie multimedialne, w którym bierze udział Filip Tłokiński, polski aktor francuskiego pochodzenia, ale czyta również Maria Niklińska, znana bardzo pewnie szerokiemu gronu z telewizji polskiej. I odkrywamy poprzez ten tomik poematy Mickiewicza, nie tylko skupione wokół ballad i romansów, ale i późniejsze i wcześniejsze utwory, Samotność, Stepy akermańskie, po to, żeby właśnie zanurzyć się w tym dwustuleciu e, twórczości Mickiewicza i przypomnieć sobie, że Mickiewicz przez wiele, wiele lat mieszkał w Paryżu.
Poème écrit en mille huit cent vingt-trois. Moi, c'était la sienne.
Soit que, prenant un livre où l'on voit survenir un mauvais sort qui rompt des.
Posłucham od razu. Precz z mego serca i serce posłucha. Precz z mej pamięci? Nie, nie, tego rozkazu moja i twoja pamięć nie posłucha. Chaque jour s'embrase, m'élance à toi, comme vers l'eau. Dans ton froid clair et pur, je tombe, quelle extase. Jestem tutaj na zaproszenie Instytutu Polskiego w Paryżu oraz Instytutu Adama Mickiewicza w Warszawie. I miałam ogromną przyjemność przeczytać poematy Adama Mickiewicza po polsku i po francusku.